Panowie, bo on jest zły.
Musicie odzyskać radio i mój sound player.
Ślimak.
Gdzie seks? Weza, bo ja umrę. O, dzień dobry.
Siema!
Dobra.
Ale masz monograf. Przestań mnie kurwa pchać.
Me.
Czemu
Co?
Nie pchaj.
pchasz kolegę?
Co?
Lubisz pchać kolegów?
Co? Lubię pchać kolegę. Tego jednego zdecydowanie ma taką miękką.
No nie, mi się podoba moja twarz. Ja będę całował ludzi nadal.
Co te... Tak, to mi się fajnie, to mi się Chociaż zamiast o, gdybym dał te gwiazdki takie.
<laughs>
O. <laughs> O, mua.
A dlaczego przestałeś? Kto ci kazał?
Nie patrz na mnie tymi swoimi wielkimi barami.
Ja zauważyłem, że ta gra kreuje tendencje homoseksualne.
Co ty gadasz?
Stary. A ty tego nie miałeś od zawsze w sobie?
To, że wyglądasz jak jedna wielka, mokra kluska, to nic nie zmienia.
I się ruszasz tak, wiesz. Tak.
No.
Tak.
Kluska?
<laughs>
Ja tylko sobie zrobię większe to owo.
Da się większy? Pokaż mi to.
Co to jest za morda?
Ej, czy moje krocze wisi teraz na tym?
Dobra, panowie.
Co?
Co ty... Co? <laughs>
Potwierdzam.
Tak.
O nie mogę.
Ty stajesz gdzieś, patrzysz tak lekko w dół i wyglądasz na zamyślonego i takiego wkurwionego absolutnie. Ja nie mogę.
Zrób mi content, Moron.
Ty, Moron.
Zrób mi content. Miku, zrób mi content.
Oho.
Ty mi zrób coś więcej.
Zrób... A, właśnie. Weza, chodź, proszę cię, zróbmy content.
Nie! Nie chcę robić kontentu dzisiaj.
Proszę cię.
Nie czuję się.
Proszę cię.
Boli mnie kutas po twojej mamie.
Jak tam sytuacja na dole?
Twarda.
A. O!
Kurwa, żebro mi wypadło!
Co?
Wypadło mi żebro!
Gdzie? O, aha, a.
O! Ty, to jest to...
Tak.
Ej, czy to jest to, od czego się odlatuje?
Nie, a, tak. O kurwa.
To jest
O Jezu.
O nie!
Nie, Moron, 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 Moron.
O nie!
Weź go. Panowie, bo on jest zły. Nie.
O!
The fuck? Gdzie ty idziesz, chłopaku?
O!
O kurwa, drugi.
O kurwa, przeteleportował się!
Dobra, tędy się nie przyciśnie, for sure.
Żebyśmy wiedzieli, czy wracać.
Daniel!
53, 53.
O, gdzie jest Mateusz?
Hello.
Elewenie. Ej, słyszę coś, słyszę coś.
Kurwa, ja chyba światła nie mam.
Elevenie.
Słyszę spooky music.
Co to jest za miejsce? A.
To jest moja seks krypta. Moja seks krypta. Tutaj jest moje wielkie dildo, które wsadzam sobie w dupę co wieczór.
Ej, autentycznie, Alek się zagubił gdzieś.
Odnajdzie się, a jak nie, to nas słyszy. I wie, że się martwimy.
Na pewno nas słyszy. O kurwa, co to było?
O. Nie wiem, nie wiem.
Co to? A, ślimak, dobra.
Ślimak, kurwa.
A.
Nieważne.
Ślimak, mój przyjacielu! Ej, jesteśmy otoczeni z obu stron ślimaki.
Panowie? O kurwa!
Na pierwszej randce mnie dotyka w ten sposób. O, dobra, to jest wyjście.
To jest wyjście.
Aha.
Zostało mi jeszcze 45% filmu.
Ale mamy jeszcze w tym obiektywie, że mamy nagrać coś strasznego, więc...
I tu też jest ślimak. Ślimak.
Dobra, Moron, daj mi kamerę. Daj mi kamerę.
Gdzie ty ślimaka widzisz?
Tu!
A.
Ale gdzie? Weza, poświęć się dla kontentu.
Tak?
Tylko
Dobra.
Tak.
No, a gdzie Selek? Bo tak trochę...
No właśnie nie wiem, czy on... Mi się wydaje, że on z niebios nas tam obserwuje.
Ja mam kamerę, chodź.
A.
No, to dawaj, wrzucaj.
Znaczy, mamy jeszcze... Ale 13% filmu, gdzie seks?
Nie, poczekaj, a można zrobić tak, żebyś miał jakieś ujęcie z okna gdzieś?
Chłopaki, to będzie takie gówno. Takiego gówna jeszcze nie widzieliście nigdy.
Ja kiedy biegłem.
Nie chcę. Nie chcę robić kontentu dzisiaj.
Proszę cię.
Nie czuję się.
Proszę cię.
Boli mnie.
Nie chcesz... Pomóż zbudować kanał.
A kurwa, jak boli.
Boli mnie.
Content.
Trzeba.
You go with all the trip to the place called Fabric.
Bratek, a wydrzyj się. A bratek, a wydrzyj się tak z całej pizdy.
It's a shower time.
A!
Twarda.
<laughs> Okej.
<laughs>
Aha, a.
O tu.
Dużo tych żeber.
Powinno teraz być napisane Eleven's Rib.
Tak.
To jest pająk.
Pająk!
Spider-Man!
Pająk! To jest...
O ja... O Jezu!
O nie!
Nie, Moro.
O...
Ej, to chyba za nami nie idzie, chyba jest już bezpiecznie.
Skaczmy, skacz!
Co nie?
O kurwa! <laughs> Dildo, które wsadzam sobie w dupę co wieczór.
A, ślimak.
Ślimak, kurwa!
Nieważne. Panowie? O kurwa! Gdzie ty ślimaka widzisz?
Daj mi kamerę. Daj mi kamerę.
A.
Tu.
Dobrze, że mocno! Puść mnie! Życia.
Jezu. Mateusz!
To jest ja!
Mateusz! Mateusz!
Poszedłem dookoła, tylnym wyjściem, szukałem was, kurwa, myślałem, że wszyscy nie żyjecie, mówię, chociaż wezmę kamerę i nie mogłem was znaleźć, chodziłem dookoła pająka, przeżyłem najstraszniejsze chwile mojego życia tutaj. Dzięki, że jesteście, chodźmy.
Nie, nie stękam!
Okej.
Ta mina, która co jakiś czas się pojawia z tego, o, jestem niezadowolony, ale muszę impregnować.
No nie miej takiej miny.
Ej, czekaj, siedź na nim, to będzie na screen, siedź na nim.
Codziennie się nie widzimy. Ja wiem, że tak naprawdę to ci się podoba, tylko tak udajesz.
Ej, a weź jeszcze raz tutaj tak podejdź i mnie wymacaj swoim pyskiem.
Tak, dobrze.
<laughs> Dobra, dobra. Po prostu...
Podoba ci się już? Już się uśmiechniesz?
Tak, podobnie. Chcę to codziennie widzieć przed snem, kurwa.
Trzymaj, Daniel. Ja wiem, że nie chcesz, ale musisz. Dzisiaj twoja kolej.
Dobrze.
Nie, jak to się stało? What the hell?
Poczekaj. No tak, właśnie bardziej, kurwa.
A teraz powiedz mi, co to znaczyło w migowym.
Świnka Pepa.
Co to jest?
Moje...
Spuść, no i puść coś.
Co to jest?
To jest sandboard po prostu.
Czekaj. O, o, o! Elek, powiedz coś ciekawego.
Twoja mama.
Kto ma kamerę?
Ej, kto ma kamerę? W dzisiejszych wiadomościach!
Szybko!
Panie i panowie, zaginęła kamera!
Ej, for real, gdzie jest kamera?
A to ty nie... Ja się...
Ja mam w kieszeni.
Ile ty masz dźwięków na tej MP3?
21.
A masz na niej może jakieś gry?
Co? Co takiego?
Gry.
Nie. Incorrect.
A czy jest dostępny seks?
Chłopaki, robimy teraz mała trivia.
Aha.
Czy mama Wezy jest seksowna?
Tak?
Tak?
Zgadza się! <laughs>
A co gdybym źle odpowiedział?
Wpierdol.
Czy my to chcemy iść?
Za nami bomba!
What the fuck is that?
Bomba! Bomba!
Dobra, w prawo, w prawo, w prawo.
Leci, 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 run, run.
Gdzie to?
O kurwa! Nie! Nie! Pomocy!
O chuj. Dobra, w prawo, w prawo, w prawo, o kurwa. Nie! Przestań DJ-ować. Ej, co to jest? Radio.
Ile osób nie żyje?
Ej, nie wiem, ale mam radio.
Czekaj, czekaj, czekaj! Nie, nie, nie to. Dawaj, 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 dawaj. Puszczaj, puszczaj.
3, 2, 1, lecimy! Gdzie jest Moron?
Ej, to brzmi jak Linkin Park!
Lecimy.
Super! Co to kurwa? A!
Czy to jest, kurwa, mikser kuchenny?
O! Dobra, nieważne, nie.
Tak, a tam jest kurwa ten!
O, ja nie żyję!
Jest źle!
Trzymaj radio! A nie! Dobra, żyjemy. Halo, radio!
Ale ja... To radio, o, dobra, ja spierdalamy, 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 spierdalamy.
O kurwa!
Już chuj z tym radiem. O, nie mam, nie mam.
Dobra, do wyjścia, do wyjścia.
Chłopaki, musicie odzyskać radio i mój sound player.
Wiesz co? Kupimy ci nowy.
Ale radia się nie da kupić. Chodź po radio.
Nie! Chcesz to leć! Powiesz mi, czy umarłeś, czy nie. Ja z taśmę przetrwam.
To widzimy się w domu.
Dobra. No, kocham cię. Znaczy co?
Dini. Ja siebie też, tak. Zostaw, zostaw. No, zostaw. Kurwa, gdzie teraz? Nie tutaj. Nie mam latarki. Chłopaki. Moron, czyli jestem blisko. O, radio. Dobra, soundboard. Okej. Ale... Dobra, mam radio. Nie, zaraz umrę. Dobra, jak coś to Weza weźmie. Oj. Weza. Weza, bo ja umrę. Umieram.
Let's go!
Ej, siemaneczko, kochani, witam w kolejnym odcinku z PoopTube.
Wolniej, kurwa, nie widzę cię!
Dzisiaj będziemy odkrywać...
To, nie! Elek, to się kameruje!
Masz tyle, żeby żyć, masz tyle, żeby żyć.
To się kameruje! Nie nagrałem, kurwa.
Me Destruction Tutorial by Eleven. Witamy na kanale Nescode 89. To jest.
No, co to było?
To była twoja mama. Ona nadchodzi. O, jaki piękny dzień na zwiedzanie. O, dobra. To było.
No nie nagrałeś tego.
Chłopaki, mała trivia.
Ała, spadłeś mi! No bo...
Aha, o, jest trivia jednak.
Czy mama Wezy jest seksowna?
Tak. Tak.
Co to było?
Co to było? Nie mam pojęcia. Bomba!
Bomba,
To...
Pipe bomb!
bomba, panowie.
Dobra, w prawo.
Leci, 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 run, run.
<laughs>
No, Nie wiem, jak to powiedzieć, ale jestem kurwa sam. Nie jestem zadowolony. O kur...
Ej, to brzmi jak Linkin Park!
Super! No ale taśma mi się kończy! Co to kurwa?
Dobra, żyjemy. Kurwa, ej, to może być jeden z lepszych so far.
Cudowne.
Ała.
Dzisiaj może dasz, co? Hm?
Nie, dzisiaj też nie dam, kurwa.
No chodź.
Dzisiaj też nie dam.
Proszę. Czy my jesteśmy w tym samym miejscu?
Jesteśmy chyba od tyłu. Jesteśmy chyba w tyle.
Ale was głośno słychać, what the hell?
Co?
No i co teraz?
No nic.
Szukamy Roof Monstera.
Tu się można spaść.
Myślicie, że tu będzie potwór?
No myślę, że nie. Ale możemy iść.
Czekaj, bratku, jeszcze raz. Co sądzisz?
Myślę, że tu nie będzie potwora, ale...
Czy my będziemy wiedzieli, jak tam wrócić?
No tutaj zobacz, patrz.
Zaraz, ale nasz statek jest tutaj.
No. Ale ja tu gdzieś umarłem. Gdzie jest ten sandboard?
Panowie?
Cześć.
Panowie?
Żyjemy! Dzień dobry, proszę państwa.
Żyjesz?
To co, idziemy dookoła?
I guess.
No.
Pamiętajcie, że musi nam tlenu starczyć jakimś cudem. O!
Co to jest?
O! Mikser! No ty czekaj! Spróbujemy, czy to działa.
Dara.
Działa!
O, nice.
Yo!
O kurwa.
O.
O, to chyba już, on chyba już nie wstanie. Puszczajcie na mój znak, będziecie wiedzieć kiedy.
Dobra. Dawaj.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w Łodzi. Dzisiaj razem z bratkiem Moronem i Elkiem spotykamy się w Łodzi, żeby doświadczyć nowych doznań, jak na przykład potknięcie się o absolutnie nic, albo Menela i Tarki.
Byłem w Łodzi i okradli mnie z latarki i muszę...
A widzicie, widzieliście to tutaj, Łódź.
Czekaj, czekaj, które to jest?
Nie będzie potwora, ale będzie magik.
Jak?
O! O, nie, nie.
Panowie.
Ty!
Panowie.
Gdzie jest ten sandboard?
Cześć.
Panowie. Panowie.
Nóż, nóżowik!
Panowie. Panowie. Akcja.
O, idzie, idzie.
O! Panie kochany! Ała! Dobra. Jaka? Mamy tutaj łodzianina z krwi i kości!
Nie.
Łódź.
Oj.
Dzień dobry. O, o, o.
O! Mikser!
O kurwa. Panowie. Panowie. Help.
This is not very ovo. Not at all. Moi przyjaciele nie żyją, ale posiadamy content. Tylko tutaj na kanale Neskot 89.
Kurwa, Alex zejdź z Game Boya, kurwa.
Kto nie śpi?
Nie graj w Game Boya.
Nie ma opcji. Kurwa, moje Pokemony!
Zostaw to!
Zostaw mnie.
Nie. Ach. Kiss me on my hot mouth again.
What the fuck? To wygląda świetnie.
Tak? No to się cieszę.
To wygląda, to powiem, no powiem wam, to jest screen. To jest screen.